Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament i zapraszam do kolejnej pobudki porannej, tym razem zapisanej w Przypowieściach Salomona w dwudziestym piątym rozdziale i w wersecie jedenastym. Słowo wypowiedziane we właściwym czasie jest jak złote jabłko na srebrnych czaszach. Taki może troszkę archaiczny, porówna- archaiczny zwrot, archaiczne porównanie, natomiast jest bardzo wymowne, dlatego że mówi tutaj o słowie wypowiedzianym we właściwym czasie. To jest bardzo ciekawe, dlatego że to pokazuje, że nie każde słowo, które wypowiadamy, jest właściwe i nie każde, nawet właściwe, wypowiedziane jest we właściwym czasie. To jest bardzo istotne. Co pokazuje, że nie powinniśmy kłapać dziobem, nie powinniśmy chlapać językiem na prawo i na lewo, wybaczcie te kolokwializmy, ale one mają coś zobrazować, coś podkreślić. Ale mamy ważyć słowa. Jezus powiedział, z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wypowiedzą, zdadzą sprawę w dzień sądu. Albowiem na podstawie słów Twoich będziesz osądzony i na podstawie słów Twoich będziesz zbawiony, usprawiedliwiony. Więc ważne jest to, co mówimy, w jaki sposób mówimy i do kogo mówimy. Bo nie każdej osobie należy wszystko mówić. Nie każdej osobie należy wprost pewne rzeczy powiedzieć, co do niektórych należy być bardziej delikatnym. Niektórzy potrzebują tak, żeby powiedzieć im prosto w twarz, zdecydowanie. Ale za każdym razem powinniśmy się modlić do Pana Boga, żeby wiedzieć, co, do kogo i w jaki sposób i o jakim czasie powiedzieć. To jest niezwykle istotne. Gdybyśmy zastosowali tą zasadę w codziennym życiu, uniknęlibyśmy wielu problemów, wielu konfliktów, wielu nieporozumień w, w życiu codziennym. Czy to w, w relacjach zawodowych, czy w relacjach rodzinnych, czy w relacjach takich przypadkowych. Nie mielibyśmy problemu z tym, żeby odpowiedzieć każdemu stosownie do, do potrzeby.
I Pismo Święte nie mówi tutaj o manipulowaniu słowem, tak? O tym, żeby umieć psychologicznie kogoś podejść i powiedzieć dyplomatycznie, tak to nazwijmy, to, co jest akurat potrzebne w danym czasie. Ale mówi o tym, żebyśmy po prostu nie otwierali swoich ust, jeżeli nie przemyślimy tego, co chcemy powiedzieć. Nawet w środowisku Pana Jezusa, wśród Jego najbliższych apostołów, byli tacy, którzy zanim pomyśleli, to mówili. Jednym z nich był chociażby apostoł Piotr, który zapewniał chociażby o tym, że on nigdy Jezusa nie zostawi, choćby nie wiem co. Mogą cię inni opuścić, ale ja nie. A jednak, gdy przyszła pokusa, gdy przyszła chwila próby, co się stało? Piotr pierwszy uciekł. Więc, kochany słuchaczu, chciałbym zachęcić Ciebie ze swojej strony, abyś w dzisiejszym dniu, w każdym kolejnym, ale ta pobudka jest na dzień dzisiejszy i ma Cię zainspirować do tego, co ma być dzisiaj, tak? Więc w dniu dzisiejszym zachęcam Cię do tego, abyś modlił się, żeby Pan Bóg postawił straż przed Twoimi ustami i żeby dał Ci odpowiednią mądrość i rozeznanie, żebyś wiedział co, komu, kiedy i jak masz powiedzieć. Może i jakaś osoba potrzebuje słów wsparcia, zachęty. Może potrzebuje jakichś słów miłości, a może potrzebuje jakichś słów na przebudzenie, żeby nim wstrząsnąć. A może w danym momencie masz nic nie mówić. Dlatego tak ważne jest to, żeby czerpać przykład z Jezusa, który, gdy trzeba było, wiedział, co powiedzieć. I gdy trzeba było, potrafił milczeć. Oby Pan Bóg dał, abyśmy wyciągnęli z tego odpowiednią lekcję i również mogli postępować w podobny sposób. A wtedy na pewno zarówno nam, jak i innym ludziom będzie żyć się łatwiej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, do zostawienia lajka pod tym filmem i e, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A, no właśnie, no i zapomniałbym znowu. E, chciałbym się pomodlić na koniec. Panie Boże ukochany, dziękujemy Tobie za to, że mogliśmy dzisiaj przestudiować ten fragment. Każdego poranka możemy wspólnie rozważać fragmenty ze Słowa Bożego, które mają pobudzić nasz umysł do tego, abyśmy skupili się na Tobie, na Twoich standardach, na Twoich zasadach. Bardzo prosimy Ciebie, Ojcze, abyś sprawił, żebyśmy potrafili docenić wartość słów, żebyśmy brali za nie odpowiedzialność, Panie. Jeżeli coś obiecujemy, sprawa, byśmy dotrzymali tego. Jeżeli kogoś napominamy, abyśmy to czynili ze stanowczością, ale z miłością. Jeżeli ktoś potrzebuje słów wsparcia i zachęty, włóż takie słowa, Panie, w nasze usta, abyśmy w dzisiejszym dniu mogli być Twoimi posłańcami i abyśmy mogli wnieść coś wartościowego w życie innych ludzi. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. A zatem do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.